No, witam serdecznie. Właśnie zabieramy się za naprawę, demontaż, rozmontaż Syreny R dwadzieścia. Którą następnie musimy najpierw całą rozmontować, zdemontować i zabieramy się za remont. Najpierw wykręcimy maskę. Maskę, później wykręcimy siedzenia, podłogę. Ok. Ok, maskę już demontowaliśmy. Leży, leży obok. No tutaj złom, tu nie ma co nawet odkładać. Wyciągnęliśmy tylko jedno cięgno stąd. Wykręciliśmy jedno siedzenie, musimy to jakoś to sobie radzić, bo to jest strasznie ciasno, bo tu już trzy auta stoją. Cięgno to wszystkie takie drobiazgi, które będzie trzeba do cynkowania dać. To lepiej sobie od razu będziemy odkładać. Siedzenie już jedno zdemontowaliśmy. No, teraz będzie trzeba te drzwi, karoserię, szyby, pakiet zdjąć, błotniki. No dobra, może pojedziemy od przodu dalej najpierw. Bo wszystko zrobimy za chwilę. Nie wiem, czy, czy się uda te w ogóle przednie błotniki odkręcić, czy po prostu zaraz będziemy cięli te śruby, bo to wygląda nieciekawie, aczkolwiek nie chcę się tu smrodzić. No to tak samo od maski. Tu jedynie sprężyna się przyda, wykręcić ją do cynkowania. Trochę zażarte. Muszę sobie zobaczyć, czy ten silnik się w ogóle kręci. Chociaż silniki jeszcze jakieś tam mamy w zanadrzu, ale i tak będzie pewnie trzeba od podstaw robić, także jedziemy po kolei. Dobra, jedziemy dalej, zaczniemy błotniki się za nie brać. Okej, tak, drzwi już wykręciliśmy. Zawiasy załapaliśmy, oczywiście dwie śruby się ukręciły. Ale dolne poszło od zawiasów dobrze. Ten staw, e, tego e, ogranicz, ogranicznik musieliśmy e, obciąć go, bo nie było sensu tam cokolwiek to ratować, bo to i tak i tak jest e, złom, ale żeby było to w komplecie, dlaczego no to jak będziemy to odbudowywać, to nowe, to żeby po prostu było wiadomo, o co chodzi, a nie teraz na łeb, na szyję nawalać, a to później będzie i tak, i tak może będziemy musieli nawet dodać wszystko w komplecie, całe słupki. No zobaczymy, co daje. Ok, dobra. Drzwi mamy otwarte, znaczy wyciągnięte. Na razie odkładamy je na bok. Zobaczymy, Co się z tych drzwi nam przyda, a przede wszystkim na wzór, żeby wszystko było, żeby wiedzieć, jak to odbudowywać. Dobra, bierzemy się dalej. Teraz pewnie błotnik. Jedziemy dalej z przodem. Ok. Ok, dobra. Drzwi zamontowane, trochę błotnik. Ok. Nawet o dziwo poszły dwie śruby odkręcić. Także nie jest tak źle. To by było, to by było. To jest tak. Przedni pas trzyma go jeszcze tylko sam zamek. Trzeba go zaraz zdemontować, kratkę zdemontować. A reszta chyba to jest zło ogólnie. Nic z tego nie ma. Lampa wyleciała pierwsza, ale ona <laughs> naprawdę dobrze wygląda. Później się weźmiemy za ten silnik, zobaczyć, czy on tu się w ogóle wraca. To wygląda to słabo. Aha, kable przyniosłem. Właśnie kable przyniosłem. Ja kable przyniosłem. Zobaczymy na rozruszniku, czy on się obkręci, czy nie. Nawet do końca była pompka paliwa podłączona. Nie na skróty. Instalacja to wygląda o, o dziwo całkiem przyzwoicie. Wygląda to, jakby to wszystko było tak na miejscu pokładane. Nic na skróty, nic przerabiane. Aż, aż dziwne. To tylko jedynie co brakuje, widzę, to kabel od, od plusa, który szedł do akumulatora. Widocznie ktoś go do czegoś potrzebował. No dobrze, to jedziemy dalej. Bierzemy się za ten przedni pas najpierw. Później drugi błotnik, drugie drzwi, szybę, środek do końca, za tył. No szybkie rozbieranie z tego dosyć ogólnie. Najpierw rozbieramy, a później będziemy patrzyli, co to z tego w ogóle jeszcze się uratuje ogólnie. No ramę bym potrzebował, że tak powiem. Bo rama jest z numerem i to potrzebna rzecz, że tak powiem. Instalacja była potrzebna. Fartuchy, zobaczymy, czy one się w ogóle nadają, to to później wyjdzie. Czy po prostu się już nie nadają na wszystkie gadżety. No dobra, działam dalej. Nie ma tu co gdybać, tylko działam dalej. Okej, to jest tak. Chodzi o tę ścianę. Zamek wyleciał.
Teraz tak. Kable są połączone. Przednia strona ścianą dołem idą. I tu i wychodzą drugą lampę. O. To wypięliśmy, teraz tak. Ta przednia blacha i tak jest zgnita. Praktycznie ona się na niczego nie nadaje. Ale chociaż tyle, że widzimy, jak to wyglądało, jak to, jak to skręcone to od dołu. No to praktycznie z tego nic nie jest, to jest tylko śmietnik, jest to złom przegnity. Tu są zwykłe szóstki tylko. Krótkie, raz, dwa. Tu są szóstki tak samo skręcone. Nie wiem, czy za to w ogóle warto to ratować, bo tutaj praktycznie jest nic. Dobra. Młoteczki działają, wow. Tu już jest coś. Rama też trochę jest jednak przegnita. Klakson jeszcze stoi oryginalny. Możemy wypleść tę lampę. O, tak to lekko zeszło. Muszę tą gumki pewnie najpierw wcisnąć. Na, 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 na. O, gumka zeszła. I ta kostka zejdzie. Się zaraz okaże. Ogólnie łączyłem, że każdy osobno, ale że i tak i tak już sobie nic nie będzie, to możemy to trochę rozszerzyć sobie. Może to przelazło.
Mhm, mhm. Jest tutaj nasze dzisiaj żabki, to jest jeden z najważniejszych sprzętów tutaj do rozbiórki. Jednak warto je było kupić, na to wychodzi. W tym przypadku. O. I poszło. No tak, to niestety jest w komplecie. No lampę mówię, no budowa jest szrot, ale lampa wygląda dobrze. Okej. To jeszcze za chwilę weźmiemy. Mhm. No dobrze. Ale to jest przeżarte wszystko. Ja cię kręcę. No nic. Trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej. Teraz to odkręcimy tę całą stronę może. Może się uda, może nie. Rozłączyć wszystkie te elektryczne rzeczy. Czy lepiej pojedziemy drugi błotnik? Można, że drugi błotnik, drugie drzwi. Żeby to miało tak jakoś ręce i nogi, że tak powiem. Jestem tylko ciekawy, czy ten silnik się kręci. Jak silnik się kręci, to czy będzie chodził. Ale czy on się kręci, tego nie wiem jeszcze. No dobrze, ściągam drugi błotnik. Okej, dobrze, teraz tak. Już drugi błotnik zdemontowaliśmy praktycznie. Nie wiem, czy go wykręciliśmy. No z tyłu się wszystko wykręciło. Na słupku, no to słupek trochę lepiej wygląda. Czyli to... Skórka nawet na bagnie myślę, że drzwi wykręciliśmy na zawiasach. Też nie wiem, co to będzie, no ale czasami jakieś drobiazgi, jakieś rzeczy, które się nie wydają, że są złomy, mogą się przydać. Nie wiem co jeszcze jak. No choć te drzwi takie nie, nie wyglądają aż takie najgorzej, ale, ale jeszcze się nie przyglądałem. Jak tam dół wygląda, tapicerka wiadomo.
No jeszcze z tym. Dobra, to byśmy mieli. Teraz tak, tu byśmy musieli powoli. O, rura nawiewu. Wygląda jak cała nawet. Się okaże jeszcze, co z tą będzie dalej. Trzeba te ściany zdjąć. Zdjąłem spryskiwacz w jakim miejscu, żeby grzało pewnie, żeby nie zamarzało. Można powiedzieć całkiem nie głupie. Mhm. Tak, tu potrzebie w miarę, powiedzmy, chodzi. Tak, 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 tak. Dół, no podłoga tutaj tak samo katastrofa. O, ale słupek tutaj tego nie obcinaliśmy ogranicznika, ponieważ tutaj lepiej wyglądało niż tamtej strony. O, o co to jest sklejone? Na to wygląda. Mhm. Nie mają blaszki, tylko są klejone. Aha. No to nie będę psuł dalej. A ja myślę, że to było na blaszki, bo... A to jest tylko włożone i wklejone. Też niezły patent. Dobra. Teraz tak. Niezły patent, ponieważ zauważmy, że te auta, powiedzmy auta, te pojazdy, o, te pojazdy były robione z tego, co było, a było niewiele. Mało tego, że było niewiele, przede wszystkim było zabraniane cokolwiek w Polsce robić, także ze wszystkim był problem. Nawet jakby ludzie chcieli coś Polacy w tym czasie zrobić, to i tak im nie pozwolono cokolwiek robić. Co tutaj jest? Coś przyklejone, jest przykręcone. Chyba przykręcone coś tutaj było, jakiś wkręt. Nie ma to znaczenia, bo to i tak i tak idzie na złom. Tu jest miejsce na koło zapasowe. Gumy na koło, zap- go, na koło zapasowe. Są jakieś szkła, stolniki, mule, kawałki syreny, kawałki po pasach.
Ale co tu kaman? Tu jest pas tu. Ten jest spięty, to na górze idzie na hak. Jest cały pas. Może to z drugiej strony ten pas jest. Z dołu. No dobrze. Są kawałki jeszcze dywany. I na ścianę. No co jeszcze? Śruby do drugich błotników. Jakaś guma pewnie od siedzenia. O! Ale zaścieranie śniegu jest. Jest śmietnik. Dobra, teraz tak. Co my tu jeszcze mamy? Moment, może światło włączymy. Co my tu mamy? Teraz tak. Cięgło od gazu. Gaz już się skończył chwilę temu pewnie. Taki filc. Aha, tutaj rura szła. Z tego nawiewu tu ona szła i tam do góry na, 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 na szybę nawiew. Tu nawet to trochę podgniło.
Co to za piwo? dwanaście i pół procent. Afrykę. Warka. Der. Ciekawe, w którym roku takie piwa były. Dobrze. Mhm. Ale ta podłoga zgnita. Nie, ona nie jest zgnita, to podłogi nie ma po prostu. Jestem ciekawy, jak ta rama jeszcze wygląda, ogólnie to mnie interesuje. Ale będzie zabawy. Dobra, nic. Nie ma co się przejmować, trzeba jechać dalej z koksem. Mhm. A tu miałem te, te gumy odkleić jeszcze. To za chwilę, dobra, to, to, to. To, to, to. Mhm. Mhm. Tego kierownicy kobiegów nie ma gumy też. Zastanawiam, co tutaj ogólnie, to jakieś była jakaś zaślepka pomiędzy zbiornikiem a podłogą, coś musiało być jakieś. Może w jakimś to znajdę, zacznę, co tam jest, co tam było.
A zbiornik wygląda tutaj ładnie całkiem. Jakby go nie dopadło nic. No okej, dobra. Działamy dalej. Dobra, to by było tyle na razie. Musimy trochę ogarnąć, posprzątać. Zaraz ściągnąć fartuchy. Wyciągnąć szybę. Poogarnąć, posprzątać. I będziemy bawić się dalej, co tu z tego jeszcze, co z tego zostało ogólnie. Że tak powiem, tu czas swoje pokazał. Dobra, działamy dalej, za chwilę będziemy patrzeć, co tu dalej.